Cześć, ja jestem Rafał, tu jest Anita, a to jest kanał Budżetowy Luksus i dzisiaj zapraszam Was na krótki spacer po mieście Hoi An w centralnej części Wietnamu. Dlaczego w ogóle Hoi An i dlaczego w ogóle tu się wybraliśmy? Z tego względu, że podobno jest tutaj zachowane unikatowe stare miasto. Z opisów i ze zdjęć przypominało trochę to nam Penang, w którym byliśmy 2 lata temu. Vloga możecie sobie znaleźć tutaj z Penangu, z bardzo ładnego kolonialnego miasta. A tutaj jest tablica upamiętniająca pana Kazimierza Kwiatkowskiego. Polskie imię, polskie nazwisko i to był Polak. Zmarł w 97 roku. Dlaczego w ogóle tu się zatrzymałem i dlaczego to mówię? Z tego względu, że pan Kazimierz Kwiatkowski pracował w stacji archeologicznej Majson. On był po prostu archeologiem. I żeby nie ten człowiek, w latach 90. najprawdopodobniej to całe stare miasto byłoby zaorane, przekopane i byłyby postawione bloki mieszkalne, ponieważ tutejsze budownictwo po prostu się sypało, było zagrzebiałe i no po prostu to była ruina tak naprawdę. I żeby nie ten gościu, to najprawdopodobniej to miasto by nie przetrwało. On właśnie zabiegał do urzędu tutejszego, żeby przekształcić tą strefę w strefę turystyczną. I mamy właśnie teraz tego efekt. Mamy teraz tysiące turystów przyjeżdżających do Hoi An, robi sobie fajne zdjęcia. Dobra, jak się dostać do tego Hoi An, bo pewno ktoś się zapyta i ktoś sobie pomyśli, takie fajne miasto, jak tutaj się dostać? Jest na to parę sposobów tak naprawdę. My wybraliśmy sposób najbardziej leniwy, czyli wzięliśmy sobie Graba, czyli taki azjatycki Uber. Zapłaciliśmy za to 280 tysięcy dongów, czyli 12 dolarów z tego najprawdopodobniej wychodzi. Ale jest też tańszy sposób. Można wziąć autobus. Autobus z Danangu powinien kosztować około 2 dolarów. Jest paręnaście przystanków, są to żółte rządowe autobusy. Można sobie wsiąść i można sobie dojechać tutaj. Jedzie się około 2 godzin, 1,5 godziny, coś takiego. U nas to trwało taksówką 45 minut.
Dobra, pierwsze wrażenie też jeszcze a propos samego Hoi An to tak, jest drożej, zdecydowanie. Czuć, że tu turystów jest sporo i jednak tutaj Wietnamczycy już są nastawieni na biznes turystyczny. Z tego względu, że Anita chciała zrobić zdjęcie po prostu ulicy, a akurat dwie panie szły z jakimiś owocami takimi w tradycyjnym stroju i chciał pieniążka za to jakiegoś. Ile? Nie wiem, bo powiedzieliśmy, że im zdjęć nie robiliśmy, tylko robiliśmy zdjęcie ulicy. I sobie poszły, ale tak raczej nie były zadowolone z tego <laughs> względu, że se poszły. Taka moja mała dygresja. Znaczy marzenie w sumie tak naprawdę moje to jest małe. Mam nadzieję, że tak za, nie wiem, 2-3 godziny tutaj będzie puściej, bo jest tyle wycieczek zorganizowanych tutaj.
Ciężko się przebić.
Ciężko się przebić, w ogóle ciężko gdzieś jakieś zdjęcie zrobić. Oczywiście najgorsze wycieczki, ja mówię z całym sercem, chociaż lubię naprawdę ten naród, to są wycieczki chińskie. Bo oni wszędzie po prostu się pchają, <laughs> oni zajmą każdą powierzchnię, jaka jest możliwa i nagle wszyscy aparaty wyciągną i każdy się wepcha gdzieś, żeby zdjęcie zrobić. <laughs>
Tak, w szczególności zajmą powierzchnię bezpośrednio przed twoim obiektywem, kiedy robisz jakieś zdjęcie, nawet nie zwrócą uwagi.
Tak, ale lubię, naprawdę lubię ten kraj, żeby nie było.
I naród też jest bardzo sympatyczny, tylko że mają takie właśnie podejście, że zupełnie nie zwracają uwagi na to, co się wokół nich dzieje.
Naród też jest bardzo sympatyczny. <laughs> Dokładnie, to straszne to jest. No ale nic, liczymy, że trochę tu się bardziej
Opróżni.
opróżni, bo no, przeładowane jest to miasto. Fajnie się zwiedza, oczywiście zdjęcia też można fajne porobić, ale coś sensownego, żeby zrobić, to no nie, no ciężko. Żeby wejść do Starego Miasta, przynajmniej tak czytaliśmy w przewodnikach, trzeba zapłacić 120 tysięcy dongów za osobę, czyli 240 za dwie osoby, czyli około 10 dolarów po prostu za dwie osoby. Ale można też tutaj wejść nie płacąc tego, jeżeli nie chcecie nic zobaczyć. Z tego względu, że punktów turystycznych jest tu chyba z 15 albo z 20 nawet.
22.
22 dokładnie. I ten jeden bilet uprawnia to, że możecie w 5 różnych atrakcji po prostu wejść. To są od muzea, jakieś mosty, jakieś domy, gdzie ręcznie wyrabia się jedwab i takie, i tym podobne i tak dalej. Jednak po samym tym centrum, póki co, przynajmniej nikt nas totalnie nie zapytał się o żaden bilet i jest tutaj hordy turystów, więc wątpię, że od każdego są sprawdzone bilety. I większość atrakcji możecie po prostu zobaczyć sobie z zewnątrz, jeżeli nie chcecie po prostu wydawać 10 dolarów na dwie osoby. To taki mały protip. My kupiliśmy te bilety, te bilety wyglądają tak.
I tu są dwa bilety. I można sobie pozwiedzać. Wejdziemy w parę atrakcji, bo mamy parę punktów do zobaczenia. Już sobie wybraliśmy na mapie i tam sobie zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jeżeli wybieracie się tutaj, to na pewno jednym z największych symboli miasta jest oto ten most. Jest to most japoński. Tak się nazywa. I zgadnijcie, przez kogo został wybudowany. Przez Japończyków. Przybyli tutaj w XVI wieku, wybudowali most i stał się symbolem miasta. A z jednej z ciekawostek jest to, że to jest jedyny taki most. Z tego względu, że on jest kryty, a w środku jest świątynia. To jest nigdzie indziej niespotykane na świecie. Żeby wejść na most, oczywiście trzeba najpierw pokazać bilet, <laughs> ale jeżeli mówimy o takiej części sakralnej, to strzegą to go dwa psy przed wejściem i z drugiej strony chyba z tego co pamiętam są dwie małpy. One też strzegą wejścia i wyjścia. A sam most na razie jest przeciążony jest, no, zobaczcie, ile ludzi jest. Dużo, ale liczę to, że jak on stoi tu od XVI wieku, to on się nie zawali teraz też nie. Dobra, Japończycy też się pchają tutaj. Nie tylko Chińczycy. Wszyscy Azjaci się pchają. No ale nic. W świątyni jesteśmy. Wiecie, to nie jest tak też, że Japończycy sobie tutaj tak przyjechali i mówią, a co, tutaj pierdykniemy mocno w samym środku miasta. Nie, oni po prostu podbili ten cały teren. No i wybudowali sobie świątynię. Jeden z niewielu rzeczy, które zostały tutaj po kolonizacji Japonii tego terenu Wietnamu. Teraz to jest atrakcja turystyczna. Dobra, wyszliśmy do świątyni. Czyli to jest nasza druga atrakcja kantońskiej. Dla osób, które nie wiedzą, co to może być kantońską świątynią, to jest świątynia chińska. W dużym uproszczeniu świątynia chińska. W Hoi An żyli Japończycy, Wietnamczycy i właśnie ludzie z kantonu. Tak więc dlatego jest tutaj świątynia kantońska. Bardzo ładna, bardzo przaśna, mogę powiedzieć. Dużo złota i dużo kolorów i w ogóle dużo, wszędzie jakie są zdobienia. Zobaczcie, nawet na lampie są rybki. Skalary.
Jak wiecie, już troszeczkę chodziliśmy po świątyniach, ale coś takiego pierwszy raz widzę. To jest jeden wielki, duże kadzidło. Jedno wielkie, duże kadzidło. I tu się je podpala, ono powoli się pali do samej góry. Ciekawe rozwiązanie. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego. Jest to druga atrakcja nasza tutaj. Póki co mogę powiedzieć, że spoko jest, naprawdę. Jeżeli nie byliście w świątyni chińskiej żadnej, to warto tu się wybrać po prostu w ramach tego biletu i w ramach tych 5 różnych atrakcji. Potem wiem, że na pewno się udamy do Muzeum Hoi An. Z tego względu, że tam jest bardzo fajny feature jeden. I tam warto pójść. I jeszcze mamy dwa inne wejścia, jeszcze nie wiemy, gdzie wejdziemy. Pewno to, co nam się najbardziej spodoba. Kolejny kuponik, który wykorzystujemy, to właśnie wykorzystujemy do Hoi An Muzeum. To jest w ogóle na uboczu, nikogo tutaj nie ma praktycznie, zero turystów. Wszyscy głównie prują bezpośrednio na most, a potem
Rozchodzą się po świątyni.
idą do świątyni i tutaj już nikogo nie ma. Same muzeum, jak to muzeum, czyli coś tam znalezione i opisane. Możemy sobie wziąć audio tour. Najprawdopodobniej tylko w języku angielskim jest, może we francuskim. Wątpię, że w języku polskim jest. Ale my tu weszliśmy po coś innego. Nie oglądać zabytki. Tak do końca, bo to też jest ciekawe. I właśnie po to weszliśmy do muzeum. Polecam wam też to zrobić, bo można zobaczyć sobie Hoi An troszkę z wysokości. Jak nie macie drona oczywiście. Wszystkie obiekty muzealne są tutaj otwarte najczęściej do godziny 5, tak więc mamy już 4:30. Jeszcze został nam jeden kupon, bo teraz weszliśmy do Muzeum Folkloru. Dlaczego go wybraliśmy? Z jednego względu, że ładny budyneczek jest tutaj. Wszystko fajnie, to jest z drewna i po prostu ładnie to wygląda w środku z tym dziedzińcem.
Dobra, a na samym końcu postanowiliśmy się wbić komuś na chatę z ostatnim kuponikiem. Tak więc jesteśmy teraz w starym chińskim domu, który zamieszkiwała rodzina Quang Tang. Duży dom, można zwiedzać i naprawdę ładnie to wygląda. Widzicie, żeby nie było, że to jest jakieś tylko muzeum. Tutaj normalnie też toczy się życie. Przynajmniej nie wiem, może nie w tym domu, bo to on jest w centrum miasta, ale jest parę, może nie w tej części domu, ale jest parę innych domów, gdzie normalnie po prostu dzieci sobie biegają i czy sobie telewizję jakąś oglądają i wpuszczają gości. Właśnie z tym kuponikiem, z tym biletem. Śmieszna rzecz, ale wbiliśmy się komuś na chatę. To było na tyle za dnia, bo wieczorem czeka jest jeszcze jedna atrakcja. Dlatego w sumie też przyjechaliśmy tylko tego konkretnego dnia tutaj. Hello. Thank you. Tak więc wieczorem czeka nas jeszcze jedna atrakcja w tym mieście. A to sobie zaraz zobaczycie, jaka atrakcja. A głównie przyjechaliśmy do Hoi An z tego względu, że dzisiaj jest festiwal latarni. Odbywa on się każdej pełni, jednakże tylko w okresie letnim, z tego co kojarzę. Jeżeli byście sami chcieli się dowiedzieć, kiedy jest taka impreza, najlepiej poszukajcie takiej informacji na stronie internetowej bądź na stronie miasta Hoi An na Facebooku, bo ja właśnie tam znalazłem taką informację.
You did as you were told, did as you were told.